Bowie to kosmos. Bowie to Ziggy Stardust. Bowie to film. Bowie to aktor Davida Lyncha. Bowie to charyzma, prezencja sceniczna. Bowie to smutna i zbyt szybka śmierć. Gdybym miała okazję nakręcić film o Davidzie Bowiem, na pewno nie skupiałby on się na całym okresie jego życia, a jedynie na wybranych momentach. Chciałabym, żeby dział się w latach 70., pomiędzy koncertami, w trasie. Jednocześnie skupiał się na muzyce, ale też pokazywał go w normalnych, ludzkich sytuacjach. Żeby było w nim czuć tą stratę, którą odnieśliśmy po jego śmierci, ale żeby jednocześnie nie był smutny.